Kiedyś jachty, dziś to. W czym prześcigają się miliarderzy? Kosmiczny wyścig i zabawki miliarderów. To scena jak z tandetnej podróbki filmu o Jamesie Bondzie. Najbogatszy człowiek na świecie, znany z nieco chłodnego podejścia do praw pracowników i z urody doktora Zło, Jeff Bezos, ogłosił, że wyruszy w kosmos na pokładzie kapsuły zbudowanej przez własną firmę Blue Origin. Ale tuż przed wielkim krokiem dla miliardera, rzutem na taśmę wyprzedzić chce go równie malowniczy konkurent, znany z kolei z zawadiackiej czupryny i zamiłowania do ekstremalnych sportów, 589. Najbogatszy na świecie Richard Branson, właściciel koncernu Virgin. On też od lat inwestował fortunę we własny pojazd do lotów w kosmos i nie miał zamiaru pozostać tym drugim. Bezos zabierze ze sobą w kosmos brata, anonimowego zwycięzcę licytacji, który zapłacił za bilet 28 milionów dolarów, i Val Funk, pilotkę doświadczalną, która 60 lat temu była członkinią pierwszej w USA żeńskiej grupy przechodzącej przygotowania do lotów w kosmos. Wówczas jej to uniemożliwiono, bo we wczesnych latach 60. nikt nie brał na poważnie możliwości wysyłania w kosmos astronautek. Teraz Bezos naprawia ten błąd. 82-letnia Funk stanie się najstarszą osobą, która opuściła ziemską atmosferę. Branson z kolei zabierze troje pracowników firmy Virgin Galactic. Jego lot planowany na niedzielę ma być wielkim finałem nowego wyścigu w kosmos, w którym, zamiast supermocarstw, ścigają się superbogaci. Pierwszy wyścig w kosmos, poza propagandowymi korzyściami dla USA i ZSRR, dał nam GPS, precyzyjne prognozy pogody, systemy monitorowania stanu upraw czy telemedycynę. Korzyści z nowego kosmicznego wyścigu dla większości z nas są na razie nieco mgliste. Wyścig miliarderów trafia na czołówki gazet dopiero teraz, ale trwa od lat. Bezos, który właśnie po ćwierćwieczu zrezygnował z bezpośredniego szefowania internetowemu gigantowi Amazon, już w 2000 rok stworzył firmę Blue Origin, której celem było stworzenie nowej generacji rakiet i pojazdów kosmicznych. Jej pierwszy produkt, pojazd New Shepard, na którego pokładzie miliarder ma polecieć w kosmos 20 lipca w 52. Rocznicę pierwszego lądowania na Księżycu, przechodzi testy od 10 lat, na razie bez jakichkolwiek problemów. Branson stworzył Virgin Galactic w 2004 roku, wykupując projekt kosmicznego samolotu SpaceShip rozpoczęty wcześniej przez innego miliardera, współzałożyciela Microsoftu Paula Allena. Brytyjczyk liczył na to, że jego firma zacznie wozić w kosmos turystów już w 2009 roku, ale seria problemów, w tym śmiertelny wypadek podczas testów pierwszego prototypu, poważnie opóźnił projekt.
Obaj deklarują, że ich firmy mają sprawić, że loty w kosmos staną się tańsze, praktyczniejsze i dostępne dla o wiele większej liczby ludzi od czasu Jurija Gagarina. W kosmosie, zależnie od przyjętej definicji kosmosu, było zaledwie 553-562 ludzi. Na razie pojazdy, które budują, nie są niczym więcej niż bardzo drogimi zabawkami. Drogie zabawki. Pojazd New Shepard Bezosa to stosunkowo niewielka rakieta według złośliwych przypominająca zabawkę z seks shopu, z kapsułą dla 6 osób. Startuje pionowo z wyrzutni w zachodnim Teksasie. Jego rakietowy silnik pracuje przez około 2 minuty, wyrzucając kapsułę ponad tak zwaną linię Karmana, położoną na wysokości około 100 km umowną granicy między atmosferą a kosmosem. Kapsuła oddziela się od rakiety i, po krótkim okresie nieważkości, zaczyna spadać. Rakieta nośna ląduje pionowo. Kapsuła swobodnie opada na spadochronach. Cała wycieczka trwa około 10 minut. Spaceship Two Bransona działa zupełnie inaczej. To retrofuturystyczny kosmiczny samolot. Z dwoma pilotami i 6 pasażerami na pokładzie najpierw jest wynoszony na wysokość około 15 km przez samolot matkę. Tam statek kosmiczny jest odrzucany i uruchamia silnik rakietowy, dzięki któremu niemal pionowo wspina się na o wiele większą wysokość. Początkowo było to 120 km, ale po modyfikacjach statek osiąga zaledwie ponad 75 km, co nie spełnia międzynarodowej definicji lotu kosmicznego, jest nim jednak według terminologii przyjętej przez amerykańskie siły zbrojne. Po osiągnięciu szczytowego punktu trajektorii statek składa się na pół i stabilnie, jak badmintonowa lotka, opada w stronę Ziemi. Na wysokości 24 km ponownie rozkłada się i szybuje na konwencjonalny pas startowy. Modyfikacje, które ograniczyły pułap Spaceship Two, wprowadzono po tragedii. W 2014 rok, podczas testów pierwszego prototypu VSS Enterprise, system składania pojazdu zawiódł. Ogon został omyłkowo odblokowany przez pilota podczas wznoszenia się. Samolot rozpadł się w locie. Jeden z pilotów, Michael Spury, zginął na miejscu. Drugi, Peter Siebold, przeżył, mimo że został wyrzucony z pojazdu na wysokości niemal 20 km bez kombinezonu ciśnieniowego. Drugi Spaceship Two, na którego pokładzie ma polecieć Branson, jest wyposażony w systemy, które mają uniemożliwić powtórkę tej katastrofy. Oba pojazdy firmowane przez miliarderów są inżynierskimi arcydziełami. Są też nieco bezcelowe.
Ich jedynym zadaniem jest rozrywka i to bardzo droga. Bilety na loty kosztują w obu firmach ponad $500 000. I chociaż lista osób, które są skłonne wydać równowartość siedmioletnich przeciętnych zarobków w USA jest długa, obie firmy mają już po około 600 klientów czekających w kolejce na swój opłacony lot, to nie jest nieskończona. A potencjalne naukowe zastosowania obu pojazdów, które są o wiele za małe, by osiągnąć orbitę Ziemi, a w stanie nieważkości spędzają najwyżej kilka minut, są bardzo ograniczone. Blue Origin pracuje co prawda nad o wiele większą, orbitalną rakietą New Glenn, a Virgin Galactic sygnalizuje co jakiś czas, że SpaceShip mógłby się stać prekursorem superszybkich samolotów wożących pasażerów między kontynentami wysoko ponad gęstymi partiami atmosfery, ale na dziś obie firmy budują bardzo zaawansowane, bardzo dopieszczone, ale jednak suborbitalne zabawki. Co nie oznacza, że kosmiczne ambicje miliarderów nie mogą mieć przełożenia na cenę czy dostępność prawdziwych, orbitalnych lotów kosmicznych. To jednak wymaga o wiele większych rakiet niż te, stosowane przez Bezosa czy Bransona. Takich na przykład jak te, które buduje drugi najbogatszy człowiek świata. Loty dostępne dla każdego? Elon Musk, postać niemal równie kontrowersyjna co Bezos, nigdy nie bawił się w turystyczne loty suborbitalne. Zamiast tego, jego firma od samego początku budowała pełnowymiarowe rakiety kosmiczne, wynoszące satelity, kapsuły z zaopatrzeniem na Międzynarodową Stację Kosmiczną, a od 2020 roku także zawodowych astronautów. Musk buduje już kolejną generację swoich pojazdów, statki Starship, które, potencjalnie, mają wozić na orbitę Ziemi, Księżyc czy nawet Marsa nawet setkę pasażerów. To faktycznie może wiele zmienić. Jeśli tylko miliarder, znany z arogancji i bardzo luźnego podejścia do deadline'ów, spełni swoje zapowiedzi. Należąca do Muska SpaceX także przymierza się do wejścia na rynek kosmicznej turystyki, choć w zupełnie inny sposób. Firma podpisała już pierwsze umowy na zupełnie prywatne loty w kosmos. W pierwszym z nich, planowanym na 2022 rok, kapsuła Crew Dragon zawiezie na Międzynarodową Stację Kosmiczną czworo pasażerów, astronautę weterana Michaela Lopez-Alegria i trzech biznesmenów z USA, Izraela i Kanady. Pasażerami jednego z kolejnych lotów mają być gwiazdor Tom Cruise i reżyser Doug Liman, którzy mają nakręcić na pokładzie stacji kosmicznej sceny do hollywoodzkiej superprodukcji. Rosjanie, nie chcąc pozostać w tyle tego wyścigu, zapowiadają, że wcześniej na stacji pojawi się ich ekipa z ich gwiazdą, by nakręcić rosyjski film.
Co ciekawe, sam Musk nie ma jeszcze twardych planów na to, żeby osobiście wybrać się w kosmos. Deklaruje jedynie, że ambicją jego życia jest umrzeć na Marsie. Najchętniej nie wskutek zderzenia z powierzchnią planety. Trzeba zaznaczyć, że kosmiczne loty milionerów i miliarderów nie są same w sobie nowym zjawiskiem. W kosmosie byli już Dennis Tito, były inżynier NASA, który dorobił się fortuny na giełdzie, Mark Shuttleworth, współtwórca Ubuntu, czyli jednego z najpopularniejszych profesjonalnych systemów operacyjnych na świecie, irańsko-amerykańska miliarderka Anousheh Ansari, twórca Microsoft Office Charles Simonyi, czy założyciel trupy cyrkowej Cirque du Soleil, Guy Laliberté. Ten ostatni wpadł z tej okazji w tarapaty, bo fiskus nie zgodził się na uznanie lotu na Międzynarodową Stację Kosmiczną za podróż służbową i na odpisanie jego kosztów od podatku. Różnica jest jednak taka, że obecni uczestnicy kosmicznego wyścigu nie kupują miejsc na statkach kosmicznych budowanych przez rządowe agencje, a zamiast tego tworzą swoje. Posiadanie własnej rakiety jest dziś symbolem statusu takim, jakim kiedyś było posiadanie jachtu wielkości pancernika. Bezos właśnie zamówił jacht tak wielki, że do jego obsługi potrzebny jest drugi, mniejszy jacht. To dobry znak. Bo technologia ma to do siebie, że ma w zwyczaju przenikać dalej i rozlewać się na nowe obszary życia. Same pojazdy opracowane przez Bezosa czy Bransona są zabawkami, ale inżynierskie rozwiązania, które opracowano na ich potrzeby, mogą jeszcze przysłużyć się ludzkości. Firma Muska już dziś zmienia loty kosmiczne, bo jego wielorazowego użytku rakiety Dragon sprawiły, że loty w kosmos są zdecydowanie tańsze niż jeszcze 10 lat temu. Ale droga od tańsze do dostępne dla każdego jest wciąż daleka. Ciekawe jest jednak, jaki efekt lot może wywrzeć na samych miliarderów. Zmarły niedawno astronauta Michael Collins, pilot modułu dowodzenia podczas misji Apollo 11, wspominał: wierzę, że gdyby przywódcy polityczni świata mogli zobaczyć swoją planetę z odległości, powiedzmy 100 tysięcy mil, ich poglądy uległyby zasadniczej zmianie. Granice byłyby niewidoczne, a hałaśliwe kłótnie nagle by ucichły. Maleńki glob dalej by się obracał, ignorując podziały. Ziemia musi stać się taka, jak się wydaje, niebiesko-biała, a nie kapitalistyczna czy komunistyczna, niebieska i biała, niebogata czy biedna, niebieska i biała, niezazdrosna ani powodująca zazdrość. Jego kolega, szósty człowiek na Księżycu, Edgar Mitchell skwitował ten widok nieco dosadniej. Stamtąd na Księżycu polityka międzynarodowa wygląda tak małostkowo. Chciałbyś chwycić polityka za kark, wywlec go ćwierć miliona mil i powiedzieć: spójrz na to, ty sukinsynu. Branson i Bezos politykami nie są i lecą nieco bliżej, ale i tak będą mogli spojrzeć na Ziemię z zupełnie nowej perspektywy. Autor Wojciech Brzeziński.